Aleksandra Mieczyńska, dzień dobry. Dzisiaj będziemy mówić o y, tym, że być może każdy może nauczyć się grać i śpiewać. Czy na pewno? No nie wiem, czy każdy, ale w Częstochowie taka okazja jest od lat stu dwudziestu, bo szkolnictwo muzyczne w Częstochowie tyle lat świętuje. Urszula Ledwoń jest dziś ze mną w studiu.
Witam serdecznie.
Dyrektor, dzień dobry, dyrektor Zespołu Szkół Muzycznych imienia Żebrowskiego w Częstochowie.
Dzień dobry.
sto dwadzieścia lat szkolnictwa muzycznego.
Tak, w tym roku
Ktoś to odpalił sto dwadzieścia lat temu, a tort jemy za chwilę, tak?
tak, witam, witam serdecznie Państwa. I rzeczywiście w tym roku świętujemy stodwudziestolecie szkolnictwa muzycznego. Świętujemy to już od stycznia. Właściwie zaczęliśmy w grudniu, bo to mieliśmy taki dzień patrona, który, na którym gościliśmy naszego dyrektora Adama Mroczka, który przez prawie trzydzieści lat był dyrektorem w naszej szkole. I on niejako wprowadził nas w ten jubileusz swoimi wspomnieniami i tym, jak to się wszystko działo właśnie w, w ciągu tych trzydziestu lat. Niewątpliwie w ogóle historia szkoły jest arcyciekawa i frapująca i zachęcam Państwa do udziału w naszym koncercie szóstego września, który będzie miał miejsce w Filharmonii o godzinie osiemnastej. Wystąpią na nim nasi wspaniali absolwenci, którzy rzeczywiście reprezentują poziom światowy, można powiedzieć już, jeśli chodzi o muzykę i umiejętności i y, są ta, naprawdę takimi osobowościami wręcz muzycznymi. Natomiast na tym koncercie będzie można nabyć nasz folder jubileuszowy oraz książkę, którą napisała świętej pamięci y, pani Wanda Malko, która y, skarbnica wiedzy, która była również y, y, wnuczką naszego pierwszego dyrektora, jakim był Ludwik Wawrzynowicz, który właśnie zapoczątkował to szkolnictwo muzyczne w Częstochowie w roku tysiąc dziewięćset czwartym.
Skarbnica wiedzy. Tak, odsyłamy też do rozmowy, bo myśmy rozmawiały przed wydarzeniami, wydarzeniami w grudniu, zapowiadając, że ten rok dwa tysiące dwudziesty czwarty to będzie takie świętowanie nieustanne.
Tak. Mhm. Tak, rozmawiałyśmy, tak. No, rzeczywiście ten rok był bardzo intensywny, jeśli chodzi o różnego rodzaju imprezy, które miały miejsce, które właśnie tutaj społeczność Zespołu Szkół Muzycznych organizowała, bo to i nauczyciele, i uczniowie, i rodzice również włączali się w, w te obchody. Więc jesteśmy bardzo szczęśliwi, że mogliśmy świętować nie tylko w naszej szkole, ale również w innych instytucjach, jakim był Klub Politechnik czy Muzeum Monet i Medali, jak również Gaude Mater, Ośrodek Promocji i Regionalny Ośrodek Kultury. Więc w tych instytucjach udało nam się piękne koncerty tutaj przeprowadzić, więc myślę, że możemy być zadowoleni.
Na ile szkoła jest rozpoznawalna, na ile jest głośna?
No tutaj myślę, że w ogóle szkoła muzyczna w Częstochowie myślę, że ma takie dobre notowania, jeśli chodzi o no w ogóle poziom nauczania, bo w zeszłym roku byliśmy trzeci na liście, jeśli chodzi o wszystkie szkoły ogólnokształcące w Częstochowie, więc mieliśmy trzecie miejsce, więc to nas bardzo cieszy, bo to świadczy o tym, że poziom nauczania w naszej szkole jest naprawdę wysoki.
Mówimy w ogóle o poziomie nauczania, nie tylko o tym muzycznym kawałku.
Tak, tak. Natomiast tak, rzeczywiście, jeśli też chodzi o, też te, o te przedmioty ogólnokształcące, to myślę, że tutaj nie mamy się czego wstydzić, bo nasi uczniowie i absolwenci wybierają nie tylko kierunki muzyczne, ale również prawo, medycynę i inne takie właśnie też trudne rzeczy, które właściwie no, sami potem nadrabiają.
Mhm.
Jak widać, nie trzeba dużo nadrabiać, żeby dostać się na takie prestiżowe studia.
No tak, może dla kogoś prawo jest trudne, a dla kogoś innego przeczytanie tak. nut jest absolutnym, abstra- absolutnym abstraktem jakimś, abstrakcją.
Oczywiście, znaczy w ogóle ym, nauka muzyki i w ogóle właśnie kształcenie muzyczne bardzo usamodzielnia i też tak y, myślę uczy ym, takiej dyscyp- samodyscypliny, ponieważ my jesteśmy mocno zajęci, jeśli chodzi o, ym, tak, oczywiście od najmłodszych lat.
I mówimy też o tych najmłodszych uczniach, tak? To sami pilnują swojej dyscypliny, czy bardziej tutaj rodzice, tak?
To znaczy na, na początku mamy y, tą taką prośbę zawsze, zawsze do rodziców, żeby oni też pilnowali tych najmłodszych, gdyż no rzeczywiście no dzieci same nie są w stanie sobie jeszcze tak zorganizować czasu. Myślę, że tutaj jest wielka rola rodziców na samym początku.
Mhm. I ta współpraca z rodzicami jest przez cały czas? Jak to wygląda?
No tak, <clears throat> my bez rodziców nie funkcjonowalibyśmy w zasadzie. Tutaj rzeczywiście Rada Rodziców w Zespole Szkół Muzycznych funkcjonuje no, naprawdę wspaniale i wspiera nas w tych wszystkich naszych dążeniach i, i celach.
Wspiera w jaki sposób? Znaczy ja tak sobie usiłuję wyobrazić rodzica e, dziecka, czy dzieci czasami pewnie to jest tak, że, że rodzeństwo chodzi do szkoły.
No całymi, oczywiście, to, to, to tak, całymi rodzinami.
Całymi rodzinami i potem tak, te, te, to ćwiczenie, odrabianie lekcji, tak, nie wiem, ktoś siada przy, przy pianinie, ktoś inny bierze gitarę, ktoś inny, nie wiem, gra na flecie. Jak taki dom z, z jakoś z, ogarnąć?
No to jest tajemnica, <laughs> bo rodziców.
Rodziców już.
Ja też y, poszłam do szkoły muzycznej i za mną poszła moja siostra, ale my obie y, grałyśmy na fortepianie, więc nie było aż takich y, może trudności, jeśli chodzi o ćwiczenia, ale rzeczywiście jest, jeśli jest trójka dzieci i każdy gra na innym instrumencie i potrzebuje tego czasu dla siebie, żeby ćwiczyć, to rzeczywiście jest to logistyka godna podziwu.
Rozumiem, że od wygłuszenia pokoi, pokoi trzeba po prostu zacząć.
<laughs> No czasami można też w szkole sobie tutaj zorganizować tak czas, żeby można było poćwiczyć.
Mhm.
Więc tutaj
Żeby, żeby ze szkoły nie wychodzić w ogóle już?
czasami tak jest. Właściwie to my nie wychodzimy ze szkoły, można powiedzieć.
Mhm. Mhm. To, to, czym, bo tak nie, nie wiem, czy można żyć tylko muzyką, tak? <laughs> Bo może można, nie wiem. Jak znajduje młodzież, czy dzieci, jak znajdują wolny czas na to, żeby, nie wiem, pobyć na dworze, pobiegać, pojechać do parku?
No, jest to trudne, ale możliwe. To znaczy na pewno y, muzyka zajmuje sporą część y, całego dnia i życia w ogóle młodego człowieka. I myślę, że oni się głównie tym pasjonują, bo sami organizują sobie i koncerty, eventy różne, y, imprezy muzyczne, żyją muzyką.
Czyli jednak żyją tym tak do końca.
Tak, ja myślę, że jest to dla nich bardzo ważne, zwłaszcza już w drugim stopniu, gdzie wybierają już niejako ten swój kierunek.
Mm.
Właściwie no dziewięćdziesiąt procent potem naszych uczniów, którzy są potem już absolwentami, wybiera kierunki muzyczne, więc jest to jakby, ja myślę, że to, że rzeczywiście oni spędzają wiele czasu w szkole, to my też, ja też się staram o to, żeby ta atmosfera w szkole była rzeczywiście taka rodzinna i żeby oni się w niej czuli dobrze. Ale myślę, że tak jest, bo, <laughs> bo rzeczywiście są z nami i um, myślę, że czują się dobrze i ja, ja przynajmniej do, dokładam wszelkich starań, żeby tak rzeczywiście było, żeby ta atmosfera była rzeczywiście przyjazna, żeby oni się czuli zaopiekowani i bezpieczni.
Że, no, skoro zostają. Mhm.
To jest ważne.
sto dwadzieścia lat szkolnictwa muzycznego w, w Częstochowie to jest piękny kawałek historii, historii też tego miasta.
O tak.
No ale tutaj nie stawiamy kropki.
<laughs> Nie broń Boże, nie stawiamy kropki. Ja mam nadzieję, że za dziesięć lat będziemy świętować stutrzydziestolecie szkolnictwa muzycznego w Częstochowie. Ale myślę właśnie, że tak jak już powiedziałam, ta historia szkoły jest naprawdę frapująca i bo rzeczywiście powstała w tysiąc dziewięćset czwartym roku i no, jak wiemy, Częstochowa była pod zaborem rosyjskim i to funkcjonowanie szkoły nie było takie kolorowe jak teraz, gdzie mamy wszystko w zasadzie w zasięgu ręki i wszelkie możliwości są właściwie dostępne. Ja myślę, że ta działalność szkoły naszej funkcjonującej w właśnie warunkach zaboru rosyjskiego podlegała znacznym ograniczeniom i te popisy szkolne, które wówczas były, z tego co pamiętam, były ograniczone tak naprawdę do dwóch rocznie, więc to jest, no, bym powiedziała, zabójstwo dla ludzi, którzy chcą występować i chcą grać dla innych. No, a nawet jeśli te popisy miały miejsce, to były, odbywały się wyłącznie za zgodą policji, prawda?
Mhm.
Więc to wszystko było bardzo kontrolowane. Ludwik Wawrzynowicz był na tyle odważny, że troszkę sprzeciwiał się tym ograniczeniom i sam no, troszkę jakby działał przeciwko tym wszystkim przepisom, które wówczas obowiązywały i został zadenuncjowany przez życzliwych ludzi.
Mhm.
I W tym czasie właśnie po, po, no doznał jakby takich no, wielkich szykan ze strony policji rosyjskiej. Został poddany drobiazgowej kontroli. W ogóle cała szkoła została wtedy poddana takiej drobiazgowej kontroli, która trwała niemal rok, ale wybawiła ich <laughs> z, z tej kontroli, można powiedzieć tak paradoksalnie, pierwsza wojna światowa, która wybuchła w tysiąc dziewięćset osiemnastym roku.
Mhm.
I w związku z tym no, wojska rosyjskie musiały uciekać przed wojskami niemieckimi, <laughs> więc to nas tak wyba- wtedy wybawiło, czy nas, no właściwie tak myślę jako, tak, więc
No nie bardzo sobie wyobrażam, jak można y, pracować podczas rocznej kontroli okupanta zresztą tak naprawdę, bo przecież to tak było.
tak, wszystko było cenzurowane i, i tak, więc to tak wszystko było rzeczywiście, no ale tak jak mówię, Ludwik Ważnowicz, jak ja się tak zagłębiam w jego życiorys, to widzę, że no on mnie uczy takiej niezłomności i ja myślę, że to jest właśnie taki, no coś takiego, co, co jest dla mnie bardzo ważne właśnie w jego postawie.
Ta niezłomność.
Mhm, ta niezłomność.
Pięknych lat kolejnych życzę, a e, tych z Państwa, którzy mają ochotę wybrać się do Filharmonii szóstego września, serdecznie do tego namawiam i namawia gość telewizji Orion Urszula Ledwoń. Bardzo dziękuję.
Wita, tak, rzeczywiście koncert będzie przepiękny, także serdecznie zapraszamy.
Dziękuję za spotkanie, za rozmowę. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.